Hej, hello YouTube, z tej strony zgred, Kamil. E, witam was w Minecrafcie na modyfikacjach, a dokładnie na pingwinpacku. Więc tak, e, żeby nie było nudno przez cały odcinek, życzę wam wesołych świąt. Dokładnie dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. E, poprzedni odcinek nagrałem nie w święta, przed świętami, ale taki zmulający też był, ale go wrzucę, no, wrzucę go przed tym odcinkiem, więc mam dla was taką niespodziankę, a i wybudowałem domek. Domek jest bardzo fajny, jak dla mnie bardzo fajny. Mi się bardzo podoba i hmm, w ogóle też mam skina świątecznego. Mam nadzieję, że zauważycie. W ogóle fajnie wyglądam w tym, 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 mm, w tej czapeczce Mikołaja. Dobra, więc e, odwrócę się zaraz i zobaczymy mój domek. Policzę do trzech i odwrócę się i podejdę do tego domku. Więc raz, dwa i trzy. Widzicie już kawałek domku. Trzy, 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 trzy. Domek. Niektórzy widzieli już domek wcześniej, ale nie na materiale żadnym. <clears throat> Ci, co lajkują mnie na Facebooku, zawsze mają lepiej. Musicie pamiętać o tym. Więc szybko wbijacie na Facebooka i lajkujecie y, mój fanpage, który jest tam pod spodem w opisie. Więc tak, no, mm, przedstawię wam zdjęcia, które wcześniej dodałem. Teraz na ekranie zobaczycie. E, I z tego domku jestem bardzo dumny. E, jak w poprzednim odcinku widzieliście, mam nadzieję. Link oczywiście do poprzedniego odcinku też jest w opisie. E, I to jest właśnie ten mój domek. Mój domek. Hmm. Więc tak, dach, dach najbardziej mi się podoba w nim. Poprawiałem tu niektóre rzeczy i no dosyć się namęczyłem, pozbierałem też kilka e, surowców i bardzo mi się to podoba. Może zobaczymy teraz w środku. Tutaj, tutaj, tutaj. Póki co tutaj nic nie ma. E, tutaj będzie A w ogóle tak płynnie Minecraft chodzi, że ten... Myślałem, że nie nagrywa. Ale chodzi, chodzi. Yy, tak. Tutaj, tutaj jest balkonik, taki mm, parterowy, taki... To się nazywa taras, to taras, taras to jest. I tu jest moja sypialnio, yy, przechowywalnia i tam crafting, piecyk i te sprawy. Czyli standardowe pomieszczenie do mieszkania. Tu jest łóżeczko. Tu łóżecz-, łóżeczko mi się bardzo podoba. W ogóle wyłączę mapę, tak? O! Tutaj, to tu było. Okej. Mm, wyłączyłem tamten domek, musi tu być. I łóżeczko mi się bardzo podoba, chociaż zauważyłem taki bug, bo zbytnio nie zwracałem uwagi na to, że w jeden sześć to łóżko tak nie, nie było widać, czy nawet w wcześniejszych wersjach chyba było coś takiego, ale nie pamiętam zbytnio. Ehm, tak, więc tu jeszcze jest kolejny balkon. Balkon, prawie z każdej strony tu zrobiłem, żeby mieć takie z-, zwiadowcze te terytorium. Mm, tak. Więc, więc jeszcze jedno. I tutaj, tutaj jest ładnie. Posadziłem w ogóle dookoła drzewka, żeby było ładnie tak, y, jakoś, y, to wyglądało. Bo lubię takie klimaty, domek między drzewkami. Tak. I tu jeszcze. To jeszcze muszę tam wziąć, dostać się na górę. O ile p-, dobrze pamiętam, tam był ten kościotrup. Teraz go nie ma. Dobra, noc idzie. Mm. Mm-hmm. Jeszcze wam pokażę górę, dach, na dachu jak to wygląda wszystko. A! Hop, hop, hop. I jesteśmy na dachu. Dach też mi się dosyć udał. Szczególnie to mi się podoba miejsce. W przerwach między tym a tym. Eee, tak, więc w ogóle nie przygotowałem się na odcinek, co ja dzisiaj mam robić. Coś się zaraz znajdzie. Chyba pójdę pod ziemię tam, bo znalazłem takie fajne miejsce. E, tu się zdrzemnę. Ups, okej. Tylko tak da się wejść. Coś nie chce? O, udało się. Okej.
He, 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 he. Hmm, w ogóle też się tu spawnują um, te, jak to się, lwiątka takie, lwiątka. Słyszę wilka. Ciekawe, czy wy też słyszycie. Cześć, Lisku. Znowu ciebie tu widzę. O, taki... Jak są owieczki terrorystki, to będą króliki terrorystki. Terrorys-, terroryści, króliki. I lisek zjadł króliczka. On był taki fajny. Dobra, tu jest taka kopalnia. Mm, widzę, że pochodnie moje roztopiły. O, żelazo. Żelazo. W ogóle sądzę, że przydałoby się ten... Mm, mm, jakiś cel wyprawy czy czegoś innego tam zrobić, e, żeby, żeby coś wybudować. Ja sądzę, że w kolejnych odcinkach będę przedstawiał wygląd tych wszystkich swoich, y, tak jakby domków. Nie, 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 nie. Nie. Okr, okr. Kurw. Kurde. On tam jest. Dobra, martwię się z, z jakiego powodu. Ech, co ja miałem, co ja mówiłem? Mm. Nie pamiętam, co mówiłem. Ale... Mm. Hmm. Sądzę, że... A, że w kolejnych odcinkach będę pokazywał yy, ten, swoje budowle jakieś nowsze. Będę budował jakieś dróżki, postaram się zrobić e, jakieś więcej rzeczy na tym świecie niż na tamtym ja i mój domek, jeżeli... What? A, pochodnia. No tak. Tak to jest, jak się coś kopie tutaj.
Bo wszystko się roztapia. Ech, dobra. A ja muszę dbać o was, żebyście wszystko widzieli. Dokładnie, jak na dłoni. Co nie? Co to jest? Ten chłopak wilkołak. No, creeperek. Chodź, skarbie. Chodź, wybuchnij mi na twarz. Nie w tym sensie. E, dobra. Mm, hmm, hmm, hmm. Sądzę, że tu wyjdziemy i coś tam jeszcze porobimy. Może zacznę robić drogę. Ta cholera, która mnie zawsze wkurza, te myszy. Dobra, przyjdę do kopalni kiedy indziej lub y, zacznę y, za jakiś czas kopać miejsce, gdzie będę sz... Wow! Wow, wow, wow! Się wystraszyłem. Zacznę kopać miejsce, gdzie będę ten szukał. Ym, no, jak to się nazywa? Miejsce do szukania lwy, lew, lew, lew. Się spawnują właśnie i mnie to wkurza. Będę szukał miejsca do kopania tam takich e, tunele, że diamenty na jedenastym poziomie i te sprawy. E, I sądzę, w ogóle mam pomysł jeszcze. Ozdobię tutaj domeczek, fajnie. I przyszłe odcinki planuję robić bardziej zorganizowane niż takie, co są teraz. E, zazwyczaj nagrywam w czasie, kiedy jestem zbyt zmęczony, żeby coś nagrywać, bo robię wszystko za późno i mam złą organizację, tak jakby. E, a jak wiadomo, wieczorem jest się bardzo zmęczonym i trochę ciężko jest e, coś porobić takiego e, odpowiednim. Dziwne potwory. Mi się takie coś nie podoba. Fajnie by było, gdyby można było wyłączać jakieś potwory, jakieś włączać, czy coś takiego. Chyba jak jest głodny, to atakuje, co nie? Dobra. Ty w moim domu? Nie. Nie dam. Nie dam nic.
No, a taki był spokojny. Wlazłem do domu i od razu atakuje. Co to ma być? Dobra. W ogóle jeszcze plecaczek taki sobie zrobiłem. Zwyczajny, ze zwyczajnej skóry. Pozbierałem wcześniej tam drewna. O, drewno. Dobra. Mm, jeszcze wezmę i w planie mam teraz zrobić takie schodki dookoła tego domku. Tutaj. Mm, chociaż sami zobaczycie zaraz. Ech, w ogóle nie wiem, czy w liczbie mnogiej mówić do was, czy... No w jaki sposób? W jakiej formie, jaka tam, w jakiej osobie, czy coś takiego z polskiego... No, jestem słaby. Ale mówcie mi, mówcie. Jestem otwarty na wszystkie opinie, szczególnie wasze, moich widzów. Nie tych hejterów, co mnie tam e, lubią pohejtować. Sądzę, że ładnie to wygląda, bo mi się bardzo podoba. Czy w głowie tak się podobało i w rzeczywistości też jednak mi się podoba. Dobrze. Jezu, co jest z tymi schodami? Pewnie dlatego, że tu są te. Okej, to zaraz się poprawi. Tak na spokojnie popostawiamy. I sądzę, że w tym odcinku będzie na tyle, bo przedstawiłem tyle, ile zrobiłem, czyli domek. Domek. Yy, i... I serio, bardzo mi się podoba ten domek i lepszego chyba nie mogłem zrobić. Yy, miałem też pomysł, żeby zrobić filmik w klimacie świątecznym. W ogóle miałem sporo filmików robić. Yy, jeden z mister Clipperem, ale nie miałem zbytnio czasu, żeby nagrać. W ogóle nie miałem czasu. I chciałem nagrać z nim filmik, ale niestety się nie udało. A serio, bardzo chciałem, bardzo. Ale co, co zrobić? Czasami niektórych rzeczy się nie da przewidzieć, jakieś rzeczy się inne dzieją. Chyba mam pomysł, przedłużę te, te i będzie coś takiego. Tylko jak tu połączyć, to... Nie, taki jeden na test wezmę schodek. Okej. Nie, to się nie da tak.
Chociaż? No, no, no. Ładnie. To... Hmm. Może być. Mi się podoba. Dobra, to ja chyba sobie wezmę, to przedłużę to wszystko i widzimy się zaraz ponownie, jak, jak wszystko będzie już tak ładnie wyglądało, tak jak ja chcę.